Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Survival. E, I dzisiaj na wstępie od razu chciałabym powiedzieć, że nagrywam to w poniedziałek, czyli dzień po poprzednim filmiku i nadal jestem chora. E, I mogę znowu brzmieć dziwnie, bo tym razem nie dość, że mam zatkany nos, to jeszcze dzisiaj mam taki dzień kaszlu i po prostu bez przerwy kaszlę i mam taką chrypę, że e, nie wiem co. <clears throat> Ale dzisiaj jesteśmy w Netherze i jakby dorobiłam sobie tu mostek i jesteśmy tu. Z tym, że E, <clears throat> widziałam, że potem tu już y, nic nie ma. W sensie dalej nie ma żadnego takiego biomu, tak mi się wydaje, chyba że i... No właśnie nie jestem tak do końca pewna. <clears throat> I jest napisane Nether Wastes, czyli jakby teoretycznie jesteśmy na tym zwykłym biomie, a tak teoretycznie to nie, bo jesteśmy jednak na tym. E, więc nie do końca wiem, o co come on. Um, no i jest to, no czyli teoretycznie nowy, no bo w starych tego nie było. Ale nie wiem. Serio, nie mam pojęcia. I tak. Więc zobaczymy. I tu wydaje mi się, że już powinien być taki, wiecie, prawilny Sunset Valley. A, Soul Sand Valley, sorry, nie Sunset Valley. <laughs> Jest chyba taka gra i po prostu pewnie ktoś go tam ją wrzucił i dlatego tak. Um, to, co bym zrobiła, <clears throat> to chciałabym video settings trochę większe chunki. Nie jakoś bardzo, żeby nie zacinały mi ee, tak strasznie na maksa. Aczkolwiek słyszałam gasta i patrzę właśnie. Widzicie, jak się fajnie tak odcina? W sensie, no dobra, no fajnie, nie fajnie. Yy, ale tak się odcina, jak się jest właśnie jakaś, nie wiem, aktualizacja czy coś i potem jakby się... Jezus! Człowieku! Znaczy, świnio! Jesus. Um, może... Yy, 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 po pierwsze zrobiłam jakieś pochodnie, yy, bo jak się zgubimy, to będzie na tyle z naszej wielkiej przygody. Znaczy... Yy, mam kordy zapisane, więc na spokojnie bym jakoś wróciła kiedyś, yy, ale mogłoby mi to długo zająć. A, myślałam, że to będzie jakieś fajne przejście, ale go nie ma, więc musimy yy, po prostu zrobić most. Yy, zbiję to pochodnie, żeby potem się nie yy, mylić. Okej. Ja wiem, że mnie nie lubisz, ja też cię nie lubię, nie martw się. Um, I tak. Okej. Mm, no dobra, potem jakoś to ogarnę. Tylko zrobię, żeby ten most był równy, czyli tu jest. Czyli stąd mostek. Dobra.
Okej. I zobaczymy, gdzie dojdziemy. Hmm, chciałabym coś tam zwiedzić, coś nowego odnaleźć. Znaczy, jakby no wybiłam, to już jakiś progres. I wydaje mi się, że do tego achievementa to będzie mm, tego z chodzeniem. No właśnie. Bo już w trzech byliśmy, czyli to jednak się zaliczyło chyba, no bo innych nie było. Było Sunset Valley, Nether Wastes i yy, Soul Sand Valley, Nether Wastes i yy, Basalt Deltas musiało być, no bo nigdzie indziej nie byliśmy. I gdzie ten ghast jest niby, bo jak zaraz we mnie strzeli, to normalnie, tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, yy, granie Minecrafta bez dźwięków mimo wszystko nie jest najlepszym pomysłem. Dlatego, że kompletnie nic nie słyszę. Eee, znaczy, w miarę coś tam słyszę, ale dość mało, a poza tym e, nie wiem z której strony, bo na słuchawkach to wiecie, macie prawą i lewą. I jak jest z prawej gaz, no to wam pokazuje, że z prawej jest. E, w sensie słychać go z prawej. Albo wiecie, co zrobimy? Tak, na chwilę zrobimy o tak i na pewno zetnie, ale no szczerze mówiąc, jakoś bardzo horyzontów nam to nie poszerzyło. Eee, że tak to nazwę. Dam na jedenaście może. <clears throat> Tylko troszkę. Więcej było widać. Ale no. Generalnie po poprzednim odcinku znowu mi się nudziło i zaczęłam budować czegoś nowego. <clears throat> um, no, <laughs> więc um, no ja tak mam. Y, szczerze mówiąc, to z książkami mam tak samo, że e, mam jakąś fajną książkę i zaczynam ją czytać, po czym widzę następną fajną książkę i ją też zaczynam czytać. I jeszcze jedną fajną książkę i ją też zaczynam czytać. E, I tak tych książek robi się najwięcej, ile czytałam na raz, to chyba było z sześć czy siedem. E, I potem tak po kolei kończę, <laughs> że jedna, że pierwsza, druga, trzecia, czwarta, e, tylko że są już do połowy zaczęte. Um, I z tego, co zauważam, to z budowlami w Minecrafcie jest dość podobnie. Więc no. Dobrze, że wzięłam trochę bloczków, chociaż mam wrażenie, że może ich zabraknąć. Wtedy trochę przypał będzie.
Ale nie taki był plan na odcinek, myślałam, że tam dalej coś będzie, jakoś w miarę blisko, tak żeby dało się przejść po takich jakby wysepkach. I że wiecie, no w Netherii sobie trochę pozwiedzamy, ale okazało się, że jednak nie ma, więc e, musimy robić sobie w taki sposób. Ale przewidziałam taką sytuację, że możemy nie móc gdzieś się dostać, no bo to Nether. Mm. I właśnie dlatego wzięłam te tutaj oto bloczki. <clears throat> No. I powiem wam tak, bo y, generalnie myślałam nad tym, czy nagrywać dzisiaj, czy, y, czy nie. Y, zużyłam wszystko serio. Um, ale doszłam do wniosku, że przez to, że właśnie jakby jestem chora, a teraz czuję się powiedzmy dość znośnie, to nie wiem, jak następnym razem będę się czuła, e, na przykład jutro czy pojutrze, więc nie wiem, czy będę mogła nagrać odcinek, więc wolę nagrać, kiedy jestem niezbyt, niż gdybym była tak, że w ogóle ma nie być odcinka, bo na przykład wczoraj jak nagrywałam odcinek, to do ostatniej chwili myślałam, że po prostu tego odcinka nie będzie, bo yy, z, tak się słabo czułam, że przy mówieniu mnie gardło bolało i to po prostu yy, było totalnie bez sensu. Yy, no trochę średnio tam zasięgniemy z tego, co widzę. Dobra. E, wiem, że to może być trochę nieciekawy odcinek, ale liczyłam na coś innego. A więc ten. Okej. Mm, i teraz tak. E, wiecie co, wyciszę się, bo muszę sobie kaszlnąć, więc... E, o Jezus, albo ja się nie wyciszę, bo on chce się z nami zaprzyjaźnić. Dobra, to sobie poradzę bez kasłania.
Hmm. E, e, jakoś tak lipa trochę. No, liczyłam na jakiś, nie wiem, bastion czy coś. E, I sobie myślę tak. Trzeba to świetlić, żeby potem nie było. Nie wiem, po co złoto nam, <clears throat> bo mamy miliard go, jak w sumie wszystkich innych surowców. Ale jak już jest? No dobra, myślę, że powinnam stawiać pochodnie. Ciągle o tym zapominam, bo normalnie to jakby po netherze już teraz chodzę w takich e, jakby takimi ścieżkami, co już byłam. E, więc e, jest to dla mnie normalne, żeby nie stawiać. Teraz e, muszę stawiać, żeby się po prostu nie zgubić, no bo jak się zgubię, no to będzie trochę e, lipa. Tu zrobię sobie tak, żebym wiedziała, dokąd iść. E, Jezus, co to było? A, dobra, ten. A tak a propos tych kurz, um, to ja um, ostatnio um, mnie naszło, um, że w sumie mogłam pozdobywać totemy nieśmiertelności, więc no i stwierdziłam, że no dobra, no w sumie czemu nie, no to nie jest taki zły pomysł. Um, I e, poszłam do tego naszego, mm, wiecie, e, outpost, Pillager Outpost to się nazywa. Um, tu nie ma żadnej drogi, po co ja tędy idę w ogóle? Um, poszłam do niego, do Pillager Outposta i e, ten e, mm, i tam e, zabijam trochę tych, aż się zjawił ten z flagą, co daje e, ten efekt zły omen i tak dalej. E, wszystko super. E, z tym, że e, zrobiłam tak chyba z dziesięć razy i chyba z dziesięć rajdów zrobiłam w naszej wiosce. E, I jedyne co zyskałam, to paru zabitych villagerów, co akurat nie jest aż takim e, taką złą rzeczą, no bo no przeżyję bez nich, ale e, to co jest słabe, no to że jakby nic na tym nie zyskałam, bo nie spełnił się ani jeden ten, który daje totem śmiertelności, więc e, jesteśmy jedynie na minusie. E, zostałam oszukana i no nie bardzo mam z tym co zrobić. E, wiem, że nie stawiam pochodni, ale jakoś się staram e, tutaj ogarnąć, ale <clears throat> szczerze mówiąc to nic nie ma po prostu.
No sorry, ale nic tu nie ma, no. Ja liczyłam na jakąś wielką eksplorację. A to takie... <laughs> Nie wierzę, no serio. To wiecie co? Bo ja już wiem, że nic nie znajdziemy, bo za mało czasu nam zostało, żebyśmy rzeczywiście coś znaleźli. A, więc to, co mogę wam obiecać, to że e, na następny odcinek, e, w którym będziemy zwiedzać Nether, nie na następny, następny, bo następny mam inne plany, z tego co mi wiadomo. E, może się jeszcze zmienią, ale e, raczej nie chodzi mi o ten następny, najbliższy, tylko w ogóle następny z Netheru. Um, ze zwiedzania jego, to po prostu ja spróbuję sama znaleźć jakieś ciekawe miejsce typu właśnie bastion, albo dodatkowo jeszcze jedna twierdza, e, albo nowy biom nawet, e, bo nie wiem, czy to mówiłam na odcinku, ale achievementy e, chciałabym wbijać e, właśnie na odcinkach, e, czyli no, na przykład ten achievement z chodzeniem e, chciałabym właśnie na odcinku i uważam, że byłoby fajnie. A ty chcesz mnie ewidentnie zrzucić, ale chyba ja cię zabiję. Um, no. Yy, bo jakby... I co? I powiedz, to jest taki minimalny biom? Nie, jest nadal telefon. Tak mnie ciekawiło tylko. Um, no. I... No w sumie... Tyle z tego, co chciałam powiedzieć. I dlatego też czekam i staram się nie robić achievementów. Co prawda jeden tam zrobiłam tam z tym złowieniem axolotla, ale na przykład czekam z y, tym coś tam, że mm, trzeba zabić axolotlem jakiegoś moba, że wtedy y, jest achievement jakiś. To ja bym... O! Chciałabym go zrobić na odcinku. Yy, I tak. I mamy tutaj następny biom. Yy, z tego co mi wiadomo, jedyne co na nim ciekawe to takie dziki. Um, z tym, że ten biom, z tego co widzę, jest też bardzo mały, więc yy, ten yy, nie bardzo nam to pomaga. W sensie, no... O, glowstone. Chciałam jakiś większy biom, taki, który można zwiedzić naprawdę, a nie... No dobra. Nieważne. E, ja sobie pościnam stąd drzewka. Mm, trochę. E, bo czemu nie? Lubię zbierać różne bloki. Może się kiedyś to przyda. E, I tak, jeśli podobał wam się odcinek, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Um, a wydaje mi się, że... O, wpadł do lawy. Na dzisiaj to by było na tyle. Yy, więc trzymajcie się, no i cześć!